Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś chciałem Wam zareklamować film Ojciec Miłosierdzia o już błogosławionym od dwa tysiące dziewiątego roku ojcu Carlo Gnocchi. I to jest Włoch, który żył na przełomie, żył w czasie wojny, drugiej wojny światowej i trochę potem. I film jest bardzo ciekawy, wielowątkowy, bardzo polecam, bo porusza wiele tematów. Jest i tam wątek i romantyczny, ale przede wszystkim jest opisana wielka miłość tego kapłana do sierot, którym służył, dla sierot, którzy, które były po wojnie. Bardzo ciekawie kończy się ten film. Ojciec Carlo obiecał jednemu chłopcu, który był u niego wychowankiem, że będzie widział. Ten chłopiec był niewidomym. I słowa dotrzymał. Otóż po jego śmierci przeszczepiono rogówkę jego oczu dwóm dzieciom. Jednemu właśnie temu chłopcu, jeszcze jednemu dziecku. Była to pierwsza taka operacja we Włoszech. I dzięki jego jakby tej dyspozycji widzą teraz dwie osoby. Teraz medycyna tak się posunęła, że organy od jednej osoby, która na to się zgodzi, mogą uratować życie siedmiu osób. I widzicie, ja dzisiaj wam o tym mówię dlatego, że przechodzimy do takiego momentu w mszy świętej, kiedy po, już po Ojcze Nasz, po przekazaniu sobie znaku pokoju, bo Komunię Świętą można przyjmować tylko w pokoju, w przebaczeniu. Nie, nie możemy przyjmować Komunii Świętej, jeżeli mamy w sercu nieprzebaczenie, nienawiść. Kiedy podaliśmy sobie już ręce, wtedy kapłan, kiedy my sobie jeszcze często ręce podajemy, kapłan bierze hostię, bierze ten biały chleb i łamie go. Przełamuje na pół, potem małą cząsteczkę jeszcze odłamuje i wrzuca do kielicha, jakby do wina, do krwi pańskiej. Ten gest łamania chleba Jezus na ostatniej wieczerzy, kiedy Zebrał swoich uczniów, właśnie przełamał chleb i dawał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Gest łamania chleba. Po, po nim poznali apostołowie Jezusa już po zmartwychwstaniu, kiedy w Emaus zaprosili go do swojego domu. Nie wiedzieli, że to Jezus, ale kiedy Jezus łamał chleb, poznali go. I potem w Dziejach Apostolskich czytam, że uczniowie Jezusa zbierali się na łamanie chleba. Tak właśnie mówiono na pierwszą Eucharystię. Łamanie chleba. Zbierali się po domach na łamanie chleba. Łamanie chleba to jest symbol rozdawania życia. Jezus umarł po to, żebyśmy mogli żyć. Jakby oddał swoje ciało na ofiarę dla nas. Tak jak śmierć jednego człowieka może potem jakby dać życie siedmiu osobom, które są chore, to i życie Jezusa Chrystusa, Jego śmierć daje życie całemu światu, wszystkim tym, którzy zechcą, którzy przyjąć ten wielki dar Jego ciała i krwi. Jego ciało łamane, rozdawane, dzielone między nas jest też symbolem jedności, bo spożywamy z tego samego chleba. Święty Paweł napisze w liście do Koryntian, pierwszy list do Koryntian, rozdział dziesiąty. Czy chleb, który łamiemy, nie jest jednoczeniem się z ciałem Chrystusa? Jeden bowiem jest chleb i was wielu tworzy jedno ciało, bo wszyscy bierzemy z tego samego chleba. Wszyscy bierzemy z tego samego chleba, żywimy się tym samym chlebem i tworzymy jedno ciało, Kościół. Popatrzcie, jak wielką miłością obdarzył nas Ojciec. Dał nam za pokarm ciało swojego Syna, aby nas zjednoczyć ze sobą. Jego ciało dzielone jednoczy nas. Jego ciało y, przyjmowane z wiarą karmi nas i daje nam życie wieczne. Jezus powiedział: kto przyjmuje moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Tak, jest to sakrament jedności. Łamany chleb, łamany Chrystus żyje w swoim Kościele. I tak jak tak sobie pomyślałem, te rogówki błogosławionego Carlo, ojca Carlo, dały wzrok niewidomym dzieciom.
Nerki mogą oczyścić organizm drugiego człowieka, moje nerki. Moje serce może dać życie temu, kto stracił serce, tak tym bardziej. Jezus może przywrócić wzrok, może przywrócić miłość tam, gdzie jej nie ma. Może oczyścić ten organizm, który jest chory. Tak, to jest coś w rodzaju transplantacji. Transplantacji, która daje życie. Jego ciało łamane, dzielone, rozdawane, przyjmowane, daje życie. I niech to życie będzie w nas. Jezus żyje w nas. Chociaż przyjmujemy Go w małym, małym okruszku chleba, połamanym dla nas, to jednak On żyje w nas. Jeszcze ten chwilkę Wam opowiem o tym geście, tej cząsteczce wrzucanej do kielicha. Dokładnie nie wiadomo, jak, jak to wszystko się tworzyło, ale był to też gest taki, że tak tłumaczą liturgiści, że papież rozsyłał fragment chleba eucharystycznego ciała Pana Jezusa, które łamał w, w katedrze i roz, na wszystkie parafie Rzymu, tak żeby był to znak takiej jedności z tą Eucharystią. To jest jedna wersja, też druga jest taka, że do Eucharystii wrzucano kawałek chleba z poprzedniej Eucharystii, tak żeby było zaznaczona taka ciągłość. I tak, i tak jest to wyraz jedności. Niech Eucharystia będzie dla nas tym znakiem jedności. Przekażemy sobie znak pokoju, pojednamy się ze sobą i będziemy kosztować z tego samego chleba i z tego samego kielicha, aby kiedyś stać się, już teraz być jednym ciałem w Kościele, a kiedyś zjednoczyć się wszyscy w niebie, tam gdzie Jezus jest naszym pokojem, naszą jednością, naszym pojednaniem. I oby tak było, na to Was błogosławię. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.